Sprzątania budek ciąg dalszy. Budka numer cztery z ośmiu. Usuwamy stare gniazdo. Stare gniazdo właściwie, bo tu gniazd było mnóstwo. Co tu się w środku dzieje? No, dużo piór. Szukamy tu mieszkańców, gapowiczów. O, już widać. Już widać dwa. Mówimy o skorkach cały czas, które zadomowiły się w budce. Teraz pokażę Wam pewną sztuczkę, ile ich tutaj jest w ogóle. Spójrzcie. Teraz się skupcie. Mamy ich coraz więcej, ale to nie jest jeszcze maks. Zobaczcie. Ja ich nie palę, tylko wyganiam je z siedliska swojego. Zobaczcie, mnóstwo tego jest. Zaraz przejdziemy do następnej budki, zobaczymy co, jak to tam wygląda. Ok, zobaczmy. Budka piąta z ośmiu. Otwieramy. No, jest to tego towaru. Widać już. O, proszę, tutaj widzicie? Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Ile ich tu jest. No, myślę, że jak to wyjmę, to będzie tego w ciul. Spójrzcie tam na górę. Zobaczcie, jak się roją. A teraz zobaczcie, co się będzie działo. Wygarnę to z dołu, żeby było lepiej widać. Przygotować puste denko i teraz patrzcie, zobaczcie. No, nie chcą skubańce wyjść. Jest ich tu trochę, ale my ich tu nie będziemy zabijać. My je tu po prostu wygarniemy. Opalimy budkę i zamkniemy. A resztę niech se siedzi, co nam tu przeszkadzają. Żeby mi za portki nie wpadło. O nie! Mało brakowało. No także słuchajcie. Opalę. I tyle z tej budki. Idziemy do następnej zaraz. A jak coś się wykruszy, to, to już tu zostanie.
Już nie będziemy się tym przejmować. Dobra, bo to jest drzewo iglaste. Trzeba uważać, żeby nie zapruszyć ognia. Do zobaczenia przy następnej budce szóstej. No dobrze, jesteśmy przy budce numer sześć. Budka na potężnej wierzbie. Ogarniemy to te gniazda, zobaczymy, co tam się dzieje. O, to jest jakby mniejsze obłożenie. Bo na pewno mniej lęgów z jakiegoś powodu. Oczyścimy to szpachelką. Czyścimy, czyścimy. Filmiki kręcę właśnie pod kątem tych dzikich lokatorów. Jeżeli ktoś się boi, to niech powierzy tą pracę komuś innemu, bo nie jest to czasami przyjemny widok, jak, jak setka się tu wije na dnie. Już widać. Postukamy. Nie ma chętnych na wyjście. Ogrzejemy trochę. No, trochę tego towaru tu jest, widzicie? No, zaraz czmychną z tej budki. Będziemy ich zabijać. Grzejemy powietrze i uciekną. Znaczy nie było ich tutaj wiele. Były budki, gdzie było znacznie, znacznie więcej. Także dobra, wyczyścimy do końca. Opalimy. Zobaczymy, może przejdziemy do następnej budki. Ok. Dobra, jeszcze opalimy dokładnie. O, i pająk się trafił jakiś duży, widzicie? No może się tak trafić, no słuchajcie, no. To jest wymiana lokatora z jednego na drugiego, tak? Nic na to nie poradzimy. Życie tętni po prostu. Dobra, widzimy się przy następnej, albo zakończę na dziś, zobaczymy.